Hello, hello. Pierwszy vlog w 2025 roku. Musiałam to powiedzieć. Mamy dzisiaj sobotę, my jesteśmy na spacerze w parku. Ech, mega ładny dzień dzisiaj jest. Jest jakieś 0 stopni, ale jest takie lekkie słońce. Ja słońca nie widziałam od jakichś 2-3 tygodni, więc nice. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo udziela ta aura nowego roku w tym roku, bo w zeszłym i 2 lata temu to pamiętam, że było tak a w tym roku czuję się naprawdę, powiem wam, świetnie pod takim względem fizycznym i psychicznym, bo odpoczęłam podczas świąt. Od początku roku też jestem bardzo aktywna, bo w grudniu miałam zapalenie płuc, później były święta i nie chodziłam na siłkę ani nic takiego, tylko dużo spacerowałam. A teraz wróciłam do takich właśnie aktywności, do jogi, do pilatesu, do siłowego, do tańca, więc czuję się naprawdę super. Mamy sobotę, dzisiaj plan jest taki, że wrócimy ze spaceru, kupię sobie coś do jedzenia, bo muszę się pouczyć, bo wyjechał dodatek studenckie życie, jak zawsze pod koniec stycznia i będę musiała się pouczyć, a później idę na tańce, bo wynajęłam sobie salkę na 13, a po tańcach pojadę do rodziców, bo nie mam studiów w ten weekend, więc chciałabym to wykorzystać i pojechać do nich, bo czuję, że potrzebuję pobyć wśród natury. To mi daje taki mega wewnętrzny spokój, taką harmonię, ale przede wszystkim spokój, bo nie dość, że natura, jeszcze to dom rodzinny i to jest taka właśnie atmosfera Po prostu spokoju i myślę, że ja tego potrzebuję w tym czasie takim sesji, gdzie jestem troszeczkę, może nie zestresowana, bo nie stresuję się, ale mam dużo na głowie, mam dużo do nauki, mam też, wiecie, pracę i wszystkie inne codzienne rzeczy, a przy tym wszystkim chcę jeszcze zachować jakiś balans i właśnie pójść na siłkę, pójść na jogę, pójść na taniec, jakby wiecie, no chcę przy tym wszystkim jakby też zachować jakąś część dnia dla siebie, tak stricte dla siebie, bo uważam, że to jest mega ważne. Także myślę, że taki półtoradniowy reset u rodziców dobrze mi zrobi. W ogóle a propos postanowień noworocznych, jestem ciekawa, jak jest u was, ale ja nie robię sobie żadnych postanowień noworocznych. W sensie nie robię listy rzeczy, które będę robić w tym roku. I wypisuję biegać 3 razy w tygodniu, siłowy 4 razy w tygodniu, czytać książkę tygodniowo. Jakby dla mnie to jest trochę bez sensu. Dobre nawyki, dobre zwyczaje, one przychodzą z czasem, je trzeba też wypracować. A ja uważam, że mam ogólnie dobre nawyki i żywieniowe, i takie, wiecie, self-care'owe. Jeżeli chodzi o ilość przeczytanych książek, oczywiście zawsze lepiej czytać więcej i to jest takie moje mini postanowienie w tym roku, ale nie zapisałam tego nigdzie i to też nie jest tak, że daję sobie jakiś taki z góry ustawioną ilość tych książek, że na przykład 3 książki miesięcznie. Koniec, kropka. Bo co jeżeli na przykład nie przeczytam 3 książek, tylko 2,5? I wiecie, będę miała taki kurde, no ale miało być 3. I zamiast się cieszyć z tych 2,5 przeczytanych książek, będę ubolewać nad tym, że nie przeczytałam 3. Więc ja po prostu sobie z góry tak, wiecie, powiedziałam, że ej, czytanie jest super, kocham czytać, to poszerza moje horyzonty, wiedzę, lubię czytać, więc po prostu będę starać się czytać więcej, ale jeżeli mi się nie uda, it is what it is. Myślę, że to jest takie troszeczkę zdrowsze i tak samo mam na przykład z aktywnością, ja jestem bardzo aktywna, natomiast zauważyłam, że takie treningi właśnie jak joga, jak pilates, one wnoszą do mojego życia aktywnego coś więcej niż tylko ćwiczenia, bo są to ćwiczenia powolne, one są bardziej na mięśnie głębokie, działają też dobrze na moją psychę, dobrze mi się śpi po nich i jestem po prostu taka spokojniejsza, zrelaksowana. Służą mi te ćwiczenia, więc po prostu chcę je praktykować częściej. Ale nie zapisałam sobie właśnie w zeszycie znowu jakiejś z góry określonej liczby, tylko po prostu joga mi służy, joga sprawia, że czuję się fenomenalnie, więc będę starać się robić częściej. Jogę zaczęłam praktykować około 3 lata temu, bardzo regularnie, to w sumie od pół, dobra, prawie w sumie od roku można powiedzieć, że praktykuję jogę. Kiedyś jak miałam członkostwo w siłowniach Zdrofit, to wiecie, tam są takie różne grupowe ćwiczenia i tam tak naprawdę zaczęłam, choć moja mama od zawsze praktykowała jogę, więc kiedyś już tam miałam z tym styczność, ale tak wiecie, sama dla siebie. No i to było spoko, ale już na Zdrofit nie chodzę, chodzę na moją siłkę.
I przez to, że to jest taka siłka, gdzie mało osób ma członkostwo, to jest też siłka hotelowa, jest mało osób na tych zajęciach i na jodze przeważnie są jakieś 3 osoby średnio. Parę razy się nawet zdarzyło, że byłam sama, na pilatesie tak samo. I to jest mega. I to mi daje jeszcze taki większy spokój, bo mam tak naprawdę prywatną lekcję. <laughs> To jest super. No, także to jest taki, wiecie, powiedzmy plan na ten rok, żeby właśnie więcej praktykować tej jogi, ale nie daję sobie żadnej z góry określonej liczby, bo to jest moim zdaniem bez sensu i może działać tylko na naszą niekorzyść. W sumie to było na tyle z moich postanowień. No i przede wszystkim spokój. Ogólnie rok 2024 był naprawdę dobrym rokiem i naprawdę dobrym rokiem i mam nadzieję, że to będzie jeszcze lepszy. No ale też pytanie, co to oznacza w ogóle lepszy, tak? Zeszły rok mi też pokazał, jak bardzo spokój może uratować wiele sytuacji i właśnie chciałabym być bardziej spokojna. Taka I don't give a fuck energy. <laughs> Znaczy wiecie, nie aż tak w negatywny sposób, tylko po prostu, że ja często się przejmuję rzeczami, którymi się nie powinnam przejmować, przejmuję się rzeczami, które się jeszcze nie wydarzyły, standard. I dlatego właśnie też mówię trochę o jodze, ale też o praktykach oddechowych i tak dalej, bo to poza tym, że mam ładną sylwetkę i tak dalej, to jest efekt uboczny, ale przede wszystkim ja się czuję bardzo dobrze w swoim ciele i też w swojej głowie. Ech, także takim pozytywnym akcentem zaczynamy ten piękny, słoneczny, ale zimny dzień. Okej, będziemy sobie robić make-up, bo tak jak wspomniałam, idę potańczyć na salę, bo mam po prostu ochotę i chciałam też przy okazji może nagrać, bo ostatnio byłam na zajebistym openie i mega mi się spodobała ta choreografia, ale nie mam żadnego filmiku dosłownie, jak ją <laughs> tańczę, więc stwierdziłam, ej, pójdę sobie potańczyć, przy okazji może się nagram i wstawię w sumie na Instagrama czy gdzieś, bo gdzie wstawiam, jak tańczę i w sumie stwierdziłam, ej, robię coś fajnego, więc czemu by się tym nie podzielić ze światem. Za która jest godzina? 12:08. O 13 mam tą salkę. No i z tej okazji właśnie robię sobie make-up, bo Bo czemu nie? Ja w ogóle powiem wam, że im jestem starsza, tym rzadziej się maluję. Dosłownie, jest taka tendencja u mnie. I wynika to po prostu z tego, że zwyczajnie akceptuję się bez makijażu i jeżeli codziennie po prostu ja chodzę do biura i pracuję przy kompie, nie mam też kontaktu z klientami, bo nie pracuję jakby w takim sektorze, że tak powiem, więc nie muszę jakoś fenomenalnie wyglądać, a akceptuję się bez makijażu, więc nie mam z tym problemu, żeby po prostu wśród właśnie moich znajomych w pracy być bez makijażu. Totalnie mi to nie przeszkadza. I jest to też wygodniejsze, bo często po pracy idę na siłkę na przykład i nie muszę zmywać makijażu, bo trenowanie w makijażu jest trochę nasty, w sensie nie mówię, że osoby, które trenują w makijażu, są jakieś obrzydliwe, ale po prostu ja osobiście czuję się niedobrze, kiedy czuję, że po prostu po mnie spływa no, chociażby nawet ten korektor, no średnio, średnio. I jeszcze gdybym miała przed treningiem ten makijaż zmywać, to bym straciła tyle czasu, a tak to po prostu jestem bez makijażu i idę na trening, potem się idę umyć, koniec, kropka. Nie no, czasami się maluję, co nie, bo to jakby wszystko po prostu zależy od tego, co robię, bo na przykład jeżeli po pracy mam się z kimś spotkać, no to się pomaluję, bo ja też się lubię malować, lubię wyglądać, lubię podkreślać swoją urodę, ale po prostu trochę mi na to szkoda czasu często, szczególnie właśnie, że nauczyłam się funkcjonować tak samo, jak funkcjonuję z makijażem, bez. Wiecie, o co chodzi. Wydaje mi się w ogóle, że sam proces malowania jeszcze jest spoko. Najgorsze to jest zmywanie makijażu. Boże, jak ja nienawidzę zmywać makijażu. Naprawdę, uwielbiam sobie robić skincare. Naprawdę, uwielbiam oczyszczać twarz, uwielbiam ją nawilżać. To jest super, ale nienawidzę zmywać makijażu. Po prostu tak mi to jakoś wkurza i wydaje mi się, że dlatego rezygnuję na co dzień z makijażu, bo po prostu mi się nie chce tego wszystkiego zmywać i najgorsze oczywiście jest zmywanie rzęs, naprawdę. Bo twarz, to wiecie, jeszcze jak ja nie używam podkładu, w ogóle nie mam nawet podkładu u siebie w domu, to wiecie, zmycie korektora, różu, brązera, to nie jest, wiecie, nie wiadomo co, ale zmycie tuszu do rzęs. I'm done. Where is my rouge? Okej. Do dziewczyn, które mają róże z Rare Beauty. Czy któraś z Was posiada róż z Rare Beauty i skończył się on Wam? Bo ja na przykład mam ten róż od 2 lat I ja nawet nie jestem chyba w 3/4. W ogóle bardzo polecam Wam ten puder z Paese, Paes, nie wiem, jak to się czyta. On jest taki malutki i on w ogóle jest niby pod oczy tylko, ale ja go używam w sumie na całą twarz. <laughs> Bałam się, że będzie mi na całą twarz bielić czy cokolwiek, ale nie bieli. I kurczę, jest naprawdę taki fajny, bo fajnie matuje, ale właśnie nie bieli twarzy, co jest mega spoko. Kurde, mam dzisiaj taki dobry humor. Właśnie teraz się uczyłam statystyki. Bro, statystyka. Ale nie jest źle. Na razie po prostu robię rzeczy w Excelu, które mam się nauczyć. No i powiem Wam, że nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale jeżeli ja mam świadomość, że za, wiecie, nie za 8 godzin, tylko za właśnie takie, wiecie, 3 godziny, 2, mam gdzieś wyjść i wiecie, ja mam do mojego studia tańca bardzo bliziutko, więc muszę dosłownie wyjść 20 minut przed. Ja, wiecie, siedziałam tutaj od jakiejś 10, 11 i się uczyłam i miałam takie, kurde, za 2 godziny muszę się zacząć ogarniać i po prostu nie potrafiłam się do końca skupić. Widziałam takie memy na TikToku i tak dalej i coś takiego, że właśnie ludzie nie potrafią się skupić na niczym, jeżeli wiedzą, że na przykład mają lekarza o 17 tego dnia, co nie? I to jest tak prawdziwe. Ja mam tak totalnie <laughs> zawsze, ale no pouczyłam się, jednak zrobiłam coś. Kolejny puder, który też mogę polecić, ale to w sumie zależy od tego, kto jaki efekt lubi i też jaką ma cerę, to jest ten puder z Eveline Variette. I on jest takim różowym puszkiem, że wszystko mi tutaj się świetle, bo jest słoneczko, ale on jest taki różowy. I mam już jego trzecie opakowanie. Jest bardzo spoko. On ma takie małe, świecące drobinki i nie każdemu to odpowiada. No widać takie małe drobinki, nie wiem, tutaj pewnie tego nie będzie widać, ale ja osobiście lubię taki efekt, więc jeżeli ktoś... O matko! Co ja uczyniłam? Zapomniałam, jak działa lustro. Ktoś lubi taki efekt, to polecam. Zastanawiam się, jak zrobić oczy, bo skoro mam plan ponagrywać się, to wiecie, w kamerze zawsze wygląda wszystko trochę słabiej, ale z drugiej strony nie chcę chodzić z mocnym makijażem oka cały dzień. Ech, więc chyba po prostu zrobię sobie taką leciutką kreseczkę czarną kredką. Po prostu będzie takie trochę to oko lekko podkreślone, ale takie bez przesady. Po prostu sobie tak rysuję, wiecie, ta kredka w ogóle jest mega miękka. I po prostu sobie rysuję taką kreskę, taką, wiecie, dotąd, no nie? I to ją sobie tak trochę rozmazuję. Tutaj efekt takiego jakby cienia, bo nie chcę rysować sobie takiej, wiecie, chamskiej kreski. Teraz nakładamy tusz, mój ulubiony tusz z Maybelline Sky High. To już jest też moje kolejne opakowanie, właśnie kupiłam kilka dni temu, świeżutki. Używam koloru brązowego, mam też czarny, ale mega lubię brązowy, bo nie ma jakby jakiejś super dużej <laughs> różnicy, ale mam wrażenie, że przez to, że mam zielone oczy, to ten brązowy tusz, mimo to, że to jest minimalny efekt, on te oczy jakoś tak podbija i bardzo mi się to podoba. Sorry w ogóle za burdel w tle, ale actually that's not a burdel. To jest po prostu mój wspaniały koc obciążający, w sumie kołdra obciążeniowa, ale ma teksturę koca, który dostałam od moich wspaniałych rodziców na święta. I po prostu ten koc jest taki, że no ciężko się go składa, <laughs> bo jest po prostu mega ciężki i duży. No i on sobie tak tam leży, a tam leży piżama, więc to nie jest burdel, okej? Dobra, teraz czas na brwi. Ja generalnie brwi jakoś super nie maluję, mam tylko taką kredeczkę z, akurat to jest firma Sephora, po prostu, taka o. I ja mam brwi spoko, ale wiadomo, że można je zawsze jakby uzupełnić. No i ja je uzupełniam w niektórych miejscach. Używam żelu takiego przeźroczystego z Kosas i po prostu jak już tak właśnie sobie lekko te brwi tam pokoloruję, uzupełnię, natomiast jest to bardzo delikatny efekt, to po prostu sobie te brwi, no, utrwalam tym żelem. Taki jest efekt końcowy mojego dzisiejszego make-upu. Jeszcze sobie pomaluję usta, może... O, tą szmineczką z YSL-a, ona jest mega spoko. Bo ona jest taka delikatna, różowa, jest trochę nawilżająca. No i teraz idę się przebrać i lecimy tańczyć. Ja jestem już na chacie, właśnie wzięłam prysznic. To był naprawdę, naprawdę bardzo dobry trening, jestem mega z siebie zadowolona. I będę teraz sobie przygotowywać taką szybką, płynną przekąskę, bo jadę niedługo do rodziców, więc nie będę nic gotować, bo tam jest jedzenie. Zrobię sobie taki szybki koktajl, pokażę Wam, jak go robię. Jest mega dobry i ma mega dużo fajnych, wartościowych, zdrowych rzeczy w sobie, także let's go!
Z życia tancerki, nie tylko tancerki, ale akurat dzisiaj głównie tancerki. Ech, masakra. Hello, hello. Stwierdziłam, że zrobię taki szybki update czytelniczy, co teraz czytam, co będę czytać, bo w sumie dawno tego nie było u mnie na kanale, a trochę tego jest. O co chodzi? Okay. Pierwszą pozycją jest ta książka Żyć dłużej. Ja już ją prawie skończyłam. I jest to zdecydowanie pozycja warta uwagi. Szczególnie jeżeli ktoś lubi taką tematykę lifestyle'owo, zdrowotną, self-care'ową, to ta książka jest naprawdę ciekawa, bo ona mówi dużo przede wszystkim o długowieczności. Na tym się ta książka opiera. Autor nam opowiada dużo o medycynie 3.0, ale też porównuje ją do medycyny 2.0, 1.0, jak to wszystko wygląda. Dużo o procesie starzenia się, dużo o profilaktyce, dużo o zapobieganiu przede wszystkim chorobom, a nie ich leczeniu, bo to jest w sumie najważniejszy punkt, jeżeli chodzi o medycynę 3.0. Dużo fajnych też ciekawostek. Przedstawia tą długowieczność w taki troszeczkę inny sposób. Bardzo fajna pozycja, bardzo mi się podoba. Kolejną książką jest reportaż Agaty Romaniuk Z miłości to współczuję. I ja jestem w połowie. To jest reportaż o kobietach z Omanu. I w ogóle Agata Romaniuk ma wspaniałe reportaże, szczególnie takie dla początkujących osób. Moje odczucia są takie, że na pewno tematyka nie jest zbytnio prosta, nie jest to tematyka do końca też wesoła. Czasami no, dla niektórych osób może to być ciężkie do czytania, bo jednak te historie przedstawione w tym reportażu są smutne. Kobiety w Omanie nadal są traktowane bardzo przedmiotowo, małżeństwa w Omanie są nadal transakcyjne, umowy przedślubne, to, że kobieta dostaje jakąś określoną sumę za urodzenie dziecka, coś co dla niektórych osób może być szokiem. Ja akurat wiedziałam, jak mniej więcej wygląda sytuacja w Omanie, ale właśnie chciałam to bardziej zgłębić, dlatego właśnie sięgnęłam po ten reportaż. No i tak jak wspomniałam, jestem w połowie, więc ciężko mi powiedzieć, natomiast fajnie się czyta, bo generalnie Agata Romaniuk ma naprawdę fajny styl pisania. Te reportaże są takie właśnie mimo wszystko lekkie, nie są jakieś bardzo też szczegółowe, dokładne, no bo sami widzicie, no to nie jest nie wiadomo jak gruba książka, ale na pewno myślę, że warto. Po prostu warto wiedzieć, co się dzieje na świecie, jak się dzieje na świecie, szczególnie jeżeli chodzi o sytuację kobiet. Także dam znać, jak ją przeczytam, ale na razie No bardzo mi się podoba. Kolejna książka, którą dostałam na święta, jest to książka Marty Dzido Babie Lato i zaczęłam ją czytać dosłownie kilka dni temu, więc jestem na samym początku, natomiast no, Marta Dzido jest wspaniałą autorką i mam już kilka jej książek, więc jestem bardzo ciekawa, jakie będą moje odczucia po tej. So far, jak to Marta Dzido, bardzo poetycki, oryginalny język, bardzo dużo porównań, bardzo dużo metafor. Mamy tutaj opowiadania przede wszystkim o dojrzałych kobietach, napisane w takim właśnie stylu bardzo poetyckim, bardzo takim metaforycznym, przenośnym, troszeczkę takim zabawnym. No, przeczytałam na razie 15 stron, ale bardzo mi się podoba i będę czytać dalej. Jestem teraz w okresie sesji na studiach i bardzo dużo czytam. I niestety czytam, znaczy stety, niestety, bo to jest oczywiście też dobre, ale mam mniej energii na takie, wiecie, czytanie sobie dla rozrywki, bo tą energię na czytanie muszę poświęcić bardziej na czytanie treści naukowych związanych właśnie ze studiami i z nauką. I studiuję kierunek zarządczo-psychologiczny i mam bardzo dużo egzaminów z psychologii, więc dużo, dużo czytam i to jest fajne, no bo psychologia mnie mega interesuje i to studiuję tak też właśnie dlatego. No ale czytanie jest dosyć sporo, wiedzy i treści jest sporo, także mam nadzieję, że po sesji wrócę na dobre tory, jeżeli chodzi o takie czytanie stricte dla siebie, bo kupiłam kilka fajnych pozycji, które już Wam pokazuję. Dwie ostatnio dosłownie świeżo nabyte książki to są Kosiarze i Ekopsychiatria. Zacznę może od Kosiarzy. Ja w ogóle nie czytam fantasy. Ostatnie fantasy, jakie przeczytałam w życiu, to były Igrzyska Śmierci i Harry Potter i jeszcze jakieś tam podobne książki, Niezgodna, coś takiego. Bardzo lubiłam takie młodzieżowe, surrealistyczne klimaty, no ale ja to czytałam, jak miałam jakieś 16 lat. I pamiętam, że bardzo lubiłam właśnie serię Igrzyska Śmierci i Niezgodna. Uwielbiałam to. Dużo bardzo słyszałam o kosiarzach, bardzo dużo. I stwierdziłam, że let's give it a shot. Zobaczymy, może mi się spodoba. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Nie wiem, miałam po prostu jakąś taką ochotę, żeby spróbować zacząć czytać fantasy. I przez to, że właśnie kiedyś miałam sympatię do tego gatunku, mimo to, że bardzo dużo fantasy jakoś nie czytałam, tylko tak jak wspomniałam, kilka z tych serii, ale stwierdziłam, dobra, zobaczymy to, także jestem super ciekawa. Kolejna książka, Ekopsychiatria. Tą książkę widziałam chyba u Asi Wojsiat, ale nie jestem pewna. Jak bliskość natury wpływa na naszą psychikę. Ekopsychiatria to jest w ogóle coś, co budzi coraz większe zainteresowanie, mam takie wrażenie. Ludzie coraz bardziej zaczynają zauważać albo przypominać sobie, że my jesteśmy częścią natury jako ludzie i my należymy do natury i powinniśmy być wśród natury i szanować przede wszystkim tą naturę. Więc podobno zebrało się kilku specjalistów i napisali tą książkę. Jestem niej bardzo, bardzo ciekawa. Słuchałam bardzo dużo podcastów o właśnie ekopsychiatrii, ale książki jeszcze nigdy nie czytałam, więc jestem bardzo ciekawa. Szczególnie, że to są polscy autorzy, tak?
Tak. Kolejna książka, którą nabyłam już ponad rok temu w Galerii Sztuki Zachęta. Miasto dla kobiet. I nie przeczytałam jeszcze tej pozycji z jakiegoś powodu, ale tematyka jest naprawdę bardzo ciekawa, bo chodzi w skrócie tutaj o to, że miasta od zawsze projektowali i budowali mężczyźni. To prawda, że miasta projektowali i budowali mężczyźni. To prawda, że bezwiednie stworzyli infrastrukturę, która odpowiada na ich potrzeby. Dowodem mogą być techniczne normy, w których zakodowana jest domyślna płeć męska. Pozornie neutralne przepisy dotyczące np. ochrony przed działaniem wiatru uwzględniają statystyczną osobę o posturze przeciętnego dorosłego mężczyzny. Laizy Kern opisuje nie tylko paradoksy architektoniczne i to, jak kobiety doświadczają miasta, ale uważnie tropi też zmiany, które potrafią otworzyć miasto dla wszystkich jego mieszkańców. I tutaj mamy też komentarz. Dotychczas dyskusje o kwestii miejskiej i kobiecej biegły osobnymi drogami. Ta książka pokazuje, że miastopogląd oraz feminizm to dwie strony jednej monety, a walka z patriarchatem to obecnie najważniejsze i najpilniejsze zadanie dla polityki miejskiej. Mega ciekawe. Niektórzy mogą sobie pomyśleć, że Jezu, znowu te feministki wydziwiają, ale uważam, że to jest bardzo ciekawy temat i na pewno tą książkę przeczytam i po prostu ten temat zgłębię. Mam w sumie jeszcze dwie książki, które też kupiłam i jeszcze ich nie przeczytałam. I to jest książka Przyjaciel i Prawiek naszej Olgi Tokarczuk. Tą książkę zaczęłam czytać i zaczęłam też jej słuchać i po prostu zawsze coś, jakoś mi to albo zapominałam, albo zaczynałam coś innego czytać i właśnie zapominałam. Nie skończyłam tej książki. The fuck? To jest jakby klasyk. No i to byłoby na tyle z mojego czytelniczego update'u.
Ani koszuli. My musieliśmy iść do Bytomia.
To wyciszę. A ja dobrze widziałam, że on ma zielony. No bo wtedy nie jest suche. No tak mi się wydaje. No, u mnie w mojej... O, jaki słodki.
Cztery pies schabowy. Uuu, jej.
Pomachamy.